Witajcie kochani w naszej oazowej kuchni. Witam Was pięknymi pomidorami, z których zrobimy przepyszny przecier pomidorowy w stylu włoskim. A do naszego przecieru potrzebujemy trzy kilogramy pomidorów, najlepiej bawole serca, malinow-, malinowe, dwie cebule, taki tu mam czosnek, główka czosnku, mniej więcej takiej wielkości. Też mam tu przyciętą na pół. Dwie marchewki, odrobina soli, pieprzu, oregano, bazylia, oliwa z oliwek. I to będzie chyba wszystko. Do brytwanki, ja tutaj mam taką, ale też możemy do y, blaszki takiej z piekarnika głębokiej y, wrzucić pomidory. Ja sobie je tak przetnę na cz-, na cztery i będę dawać do naszej brytwanki. Tą część szypułkową możemy odciąć, ale też możemy wrzucić razem z nią, bo później będziemy ściągać skórkę i blendować. Ale teraz odetnę te nasze szypułki, żeby później było mniej pracy. I tak zrobimy wszystkie pomidory. Pomiędzy pomidory wkładamy cebulę. Też ją kroimy. Może być na cztery części, albo nawet mniejsze takie kawałki. No, ona dosyć duża była. I wkładamy, moi drodzy, tak pomiędzy nasze pomidory. Jak widzicie, pomidory mam ułożone skórką do dołu. O. A pomiędzy jeszcze dam marchewkę. Pokroję ją na takie półcentymetrowe plastry. I również włożę pomiędzy nasze pomidorki.
I znowu wkładamy pomidory. Moi drodzy, pomidory już są wszystkie ułożone. Na końcu w łupince dajemy czosnek, tak na środku, żeby go później w miarę szybko wyciągnąć, jak już będzie gotowy i upieczony. I teraz posypiemy suszonym oregano. Tak dam dwie łyżeczki. Taką szczyptę soli, albo dwie. Później będziemy dosmaczać na samym końcu, jak już będziemy mieli przetarte. I troszkę pieprzu. Do tego będzie nam jeszcze potrzebna bazylia, ale to już na sam koniec, jak będziemy mieli upieczone. I skrapiamy oliwą z oliwek. Tak tylko troszkę, żeby się nam to zapiekło. I co? Wkładamy tak przygotowaną brytwankę do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, góra-dół. Po dziesięciu minutach zwiększymy sobie temperaturę. A po tych dziesięciu minutach, jak już zwiększymy tą temperaturę, to będziemy piec tak około trzydzieści czterdzieści minut, w zależności od jakości waszych pomidorów, od jak, jaka jest y, odmiana. Wyjęłam już nasze pomidory z piekarnika. Piekły się tak z godzinę czasu. Uwaga, gorące. I teraz będziemy je przecierać. Ja już mam przecierek naszykowany. Wyciągamy nasz czosnek. Jak wystygnie, to go wyciągnę z, ze skorupki i później dodamy do pomidorów. A teraz będziemy przecierać. Ja już sobie włączę i po jednym będę, po łyżce będę dodawać.
Tu jeszcze mam trochę do przetarcia, ale już wystygł nam czosnek i teraz zobaczcie, jak go wystarczy nacisnąć i nasz czosneczek sam wyskakuje. Będziemy go dodawać do naszego przecieru. Bardzo ładnie to pachnie, przepięknie czosnkiem. Moi drodzy, ja już tu mam wszystko przetarte. Zobaczcie, jak to wygląda. Teraz przelejemy sobie to do garka. Moi kochani, teraz wystarczy nam to przyprawić. Czyli dodamy trochę soli, bo na początku dawaliśmy mało. Myślę, że tak łyżeczka. Dla złamania smaku cukier. Łyżeczka. I oczywiście pieprz. Ja dam na oko. Myślę, że tak z pół łyżeczki tu będzie. Wymieszamy. Tu już doprawiłam, ale jeszcze musimy zredukować, żeby była gęściejsza, nasz przecier był gęściejszy. To będziemy jeszcze z dwadzieścia minut gotować. Teraz już musimy często mieszać, żeby nam się nie przypaliło. No i nie wybuchło. Hmm. W sensie, żeby nam nie mieliśmy, żebyśmy nie mieli plamy na suficie. Teraz zrobimy redukcję i jak już będzie gotowe, to Wam pokażę efekt finalny. Jak zaczynamy redukować, to wrzucamy naszą bazylię całą z, razem z gałązką i ona ma tylko oddać nam sam smak. Później ją wyciągniemy. Moi drodzy, już nam się tutaj ładnie redukuje. Bazylia daje swój smak i zapach. Teraz możemy już ją wyciągnąć. Ja już jedną przed chwilą wyciągnęłam. I teraz wyciągniemy drugą.
I teraz taki gorąco będziemy nalewać do słoików, wyparzonych oczywiście. Jest to dość gęste. Jest to świetna baza do sosu, do zupy pomidorowej, na pizzę. Polecam. Nasz przecier jest już w słoikach. Teraz zakręcamy i taki gorący będziemy pasteryzować około pięciu minut. A ja z Wami chciałam się już pożegnać. Jak zawsze zapraszam do subskrypcji naszego kanału, łapki w górę, piszcie komentarze. Cześć!